Dzień dobry kochani, dzisiaj będzie troszeczkę coś innego. Ostatnio Karolina ze stylizacji zrobiła bardzo fajny film wspomnienia z dzieciństwa i zachęcała nas na takiej grupie e, vlogerek, żeby właśnie coś takiego nagrać, powspominać e, nasze dzieciństwo. Także postanowiłam, że czemu bym miała tego nie nagrać. E, moim zdaniem to bardzo fajny pomysł i chętnie powspominam sobie właśnie, e, jak to było, kiedy byłam dzieckiem. Także zaczynam od e, albumów, ponieważ mam ich naprawdę masę. E, cały regał, jakieś dwie półki albumów, po prostu e, nasza rodzina wielbi się w zdjęciach, e, no i w trzymaniu ich w albumach, a nie tylko na komputerze. Także zaczynamy. Ok, a więc to takie pierwsze, jedno z moich ulubionych zdjęć. E, mała ja, krótkie, rude włosy, e, oczywiście w ciuchach taty, czyli po prostu spodenki i jakieś tam kapcie z tego co widzę. Uwielbiałam się przebierać i zakładałam ciuchy po prostu wszystkich możliwych osób w rodzinie. U babci, u, u cioci, wszędzie się po prostu przebierałam w różne ciuchy. I na pewno jeszcze zobaczycie za chwilę jedno z ciekawych zdjęć. Tutaj jestem ja z słuchawkami taty na uszach. Uwielbiałam słuchać z nim muzyki i wychowałam się w sumie na tym, także muzyka jest ze mną od dzieciństwa. Czy to ABBA, czy to Roxette, no po prostu najróżniejsze zespoły i wykonawcy. No ja się lubię w takiej muzyce i mam to po prostu <laughs> po rodzinie, że tak powiem. I nadal dzisiaj słucham właśnie takich utworów właśnie jak ABBA. Kolejna przebieranka, czyli ja w butach taty i to zdaje się prawy na lewy, a lewy na prawy. Także no, ja lubiłam się przebierać. Tutaj z tyłu widzicie moje buciki takie słodkie. Tutaj modeleczka na plaży, uwielbiałam pływać. Także wszędzie, gdzie jeździliśmy na wakacje, nad morze, gdzie były baseny, czy po prostu morze, to po prostu uwielbiałam spędzać czas na plaży, no i się wygłupiać. Tutaj już troszeczkę starsza ja, uwielbiałam rysować, także każdą chwilę w wieku dwanaście, powiedziałabym piętnaście lat spędzałam na rysowaniu, malowaniu. Miałam oczywiście swój prywatny szkicownik, w którym były wszystkie moje emocje. No i oczywiście ja na basenie, nie mogłoby tego zabraknąć, tak jak już mówiłam, pływać po prostu uwielbiałam i uwielbiam do tej pory. Moim zdaniem jest to niesamowicie odprężające i po prostu czuję się zawsze jak ryba w wodzie. Powracając do dzieciństwa, tutaj jest mój pokój. Jak widzicie, dużo, dużo zabawek. Mój ulubiony domek dla lalek, który się otwierał na trzy pomieszczenia. Z tyłu, nie wiem, czy ktoś pamięta, takie klocki Lego Scala z takimi fajnymi lalkami. Tam miałam jakiś basen, jakieś czarownice, no i oczywiście moje dziecko, mała Baby Born. Nie mogłoby się obejść. Wszystkie zabawki, wszystkie kaszki, pampersy, ciuszki dla tej lalki miałam. Tutaj jeszcze stary wózek, potem miałam już y, od Baby Born. A tutaj moje pierwsze fotograficzne podrygi, czyli mój aparat na kliszę, który dostałam na komunię. Uwielbiałam go i po prostu nie mogłam się doczekać, aż rodzice wywołają mi te zdjęcia i szczerze mówiąc nie pamiętam, żebym je kiedykolwiek zobaczyła.
No ale od tego zaczęła się moja przygoda z fotografią tak naprawdę. Kończąc już pokazywać Wam te y, zdjęcia ciekawsze i mniej ciekawe, chciałam Wam tutaj pokazać moją ulubioną sukienkę, którą kupiła mi mama w Grecji. O Jezu, uwielbiałam w niej chodzić i chciałam sobie ją zatrzymać na pamiątkę, ale nie mogę jej nigdzie znaleźć. A tutaj ja na plaży znowu coś rysuję. Lubię to zdjęcie, jestem, nie wiem, jakaś taka uśmiechnięta przez słońce, te włoski takie rozwiane, nie wiem, jest to jedno z moich ulubionych zdjęć. Jeśli zaś chodzi o inne pamiątki, to mam na przykład coś takiego. E, miałam po prostu stertę tych gazet, powiem Wam, że chyba ze sto egzemplarzy, jak nie więcej, ale wszystko zostało wyrzucone, także niestety nie mogę Wam pokazać. Od momentu wyjścia tej gazetki Witch miałam po prostu każdy kolejny numer. Zawsze tam były jakieś dodatki, jakieś krzyżówki, horoskopy. Po prostu to była moja ulubiona gazeta i komiksy w niej zawarte. Także potem zaczęłam kupować właśnie kalendarze. Ich też miałam, nie wiem, z cztery czy z pięć. Niestety udało mi się znaleźć tylko jeden, ale myślę, że coś ciekawego tutaj przeczytamy. To ja, Alicja Kryger, Kotek. Kotek dlatego, że miałam takiego maila i po prostu gdzieś to się przewijało, <laughs> co jest dosyć śmieszne. Ulubione ubranie, sukienka mini, uuu, adidasy. E, moje motto brzmi: cuda zdarzają się na każdym kroku, tylko trzeba umieć je dostrzec. Także od najmłodszych lat byłam pozytywna. Kiedy mam kłopoty, jestem zła lub smutna. Kiedy jestem <laughs> szczęśliwa, jestem szczęśliwa, więc dosyć kreatywnie. To jest mój świat. Chodzę do piątej klasy. W szkole najbardziej lubię plastykę, chłopaków i koleżanki. W szkole najbardziej nie lubię matematyki, co później się w sumie zmieniło. W wolnym czasie uwielbiam spędzać czas z koleżankami. Moja ulubioną czarodziejką Witch jest Will i Irma. Dobrze je pamiętam. To jest Will, to jest Irma. Mój ulubiony piosenkarz, piosenkarka Doda. E, szczerze Wam powiem, że to chyba była taka faza, bo później przestałam zupełnie słuchać Dody i jakoś tego nie lubiłam. Okej, znalazłam coś ciekawego, e, a więc tutaj mamy takie moje notatki. E, dziś było rozpoczęcie roku szkolnego. Nareszcie spotkałam moje koleżanki. Cieszę się, że wróciłam do szkoły. Dziś rozpoczęła się szkoła, nauki czas, super! Dziś, dziś o osiemnastej zaczął się mecz Polska-Czechy, tak jakbym oglądała mecze. E, już się kończy weekend, jutro nauka i już cieszę się, że już jest rok szkolny. Hu, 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 hu. Jutro po lekcjach idę do Sary. W barze, chyba nie wiedziałam jak napisać, szkolnym jest taki spray do buzi. Jakby cukierek, kosztuje złoto osiemdziesiąt. Nie wiem, czy Sara mnie lubi. Laura tak, ale Sara też? Mam, do, mam dwie dobre przyjaciółki, Laurę i Sarę. Lubię je, bo mogę im wszystko mówić. Super napisane. Tutaj mam jakieś... O proszę, jakieś wycinki się znalazły. Okej, więc mamy tutaj bohaterki Witcha. Jakieś stroje powycinane, chyba do zakładania. E, nie wiem, co miałam zamiar z tym zrobić.
Ale to chyba o coś takiego chodziło. Okej, chowam to wszystko. Tutaj chyba z kimś się pokłóciłam, bo jest moja najlepsza przyjaciółka, a ja wszystko pozaklejałam, tak jakby miało po prostu tego nie być. Także tak się prezentuje mój kalendarz szkolny chyba w piątej klasie. Nie zabrakło też u mnie frajdy na karteczki. E, tutaj już co prawda zostało wszystko opróżnione, tutaj też już nic nie ma, ale troszeczkę tych karteczek mi zostało. Oczywiście, jak widzicie, one są głównie z Witcha. E, miałam jeszcze zupełnie inne karteczki w jakieś pieski, kotki, e, jakieś inne bajki telewizyjne, czy tam jakieś komiksy, ale po prostu nie mogłam tego znaleźć. Wydaje mi się, że po prostu nie pozwoliłam wyrzucić e, wszystkiego, co jest związane z Witchem. Tutaj moja ulubiona Will. E, tych karteczek jest mnóstwo, ja myślę, że jeszcze mogłabym się spokojnie z kimś powymieniać. Em, następne te karteczki były chyba takie lepsze. O, tutaj to już w ogóle to jest taka śliska karteczka. Em, je się zamieniało chyba na dwie zwykłe. Nie, był jakiś tam przelicznik, jak te karteczki się wymieniało. Tutaj mamy większe, oczywiście najlepiej to było mieć komplet, małą i dużą, ale nie zawsze to się udawało. Y, Pamiętam, że kupowało się właśnie całymi takimi pliczkami. Tutaj widzicie, ja mam tego jeszcze pełno. E, z każdą bohaterką inna karteczka. I ostatnia rzecz, jaką znalazłam, to była moja zajawka na Harry'ego Pottera i to był mój notatnik na jakieś zaklęcia, e, Liroza, posłanie łóżka, e, Alohomra na Andragory, e, co tu mamy jeszcze? Lusos, nie można mówić, Wingardium Leviosa, zobaczcie, jak ładnie napisane, Wingardium Leviosa, podnoszenie. Także dosyć ciekawie. To wszystko, co udało mi się znaleźć. Szukałam jeszcze złotych myśli, bo miałam naprawdę parę ładnych zeszytów, ale chyba wszystkie zostały wyrzucone, także niestety tego nie udało mi się znaleźć. Dajcie mi znać, co jeszcze z tego jest aktualnie, że tak powiem, w użytku. Coś mi się obiło o uszy, że karteczki wracają, nie wiem, czy złote myśli też, ale no ciekawa jestem, jak to teraz jest od tych najmłodszych lat. Tak mniej więcej to się prezentowało. Jeszcze pamiętam, że uwielbiałam właśnie odlotowe agentki i bardzo chciałam mieć ten plecak odrzutowy, żeby móc sobie po prostu latać, ten taki w kształcie serca. Także ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zapraszam Was oczywiście do komentowania, podzielcie się swoimi ulubionymi rzeczami z dzieciństwa, co było Waszym ulubionym, po prostu ulubionym, nie wiem, jakimś komiksem, książką, programem, co lubiliście robić. A ja Wam dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. E, dajcie kciuka w górę i mam nadzieję, że jeszcze więcej dziewczyn nagra taki film, także zachęcam wszystkie dziewczyny, które nagrywają filmiki, aby właśnie taki zrobić. Pa!